Kochanie, ty się powtarzasz, mówisz drugi raz to samo.
No ale to się wytnie. No to ja nie wiem, to co ja mam mówić.
No usługi. Dobrze zacząłeś.
Cześć, cześć, Kuba z tej strony.
Klaudia.
Witamy Was na naszym kanale. Z naszego tarasu.
Tak. Jest ciemno. Kacperek poszedł spać, także mamy spokój, żeby nagrać filmik. <laughs> Więc taki nietypowy w sumie, bo właśnie w takich okolicznościach ciemnych. Ale dobra, do rzeczy. Dzisiaj odpowiadamy na pytanie, czym my się zajmujemy na Teneryfie, żeby tutaj w ogóle żyć, utrzymywać się i w ogóle pewnie Was to bardzo interesuje, bo e, no jednak wiele osób chciałoby tu zamieszkać, ale jednak ta perspektywa pracy jednak no trochę zniechęca w tych czasach, tak? Bo nie ma za bardzo możliwości zarobkowych.
No, no tak, no.
Za...
No to nie chodzi też o to o możliwości zarobkowe też, bo tutaj praca, jeśli ktoś chce znaleźć pracę, to na pewno ją znajdzie. W branżach powiedzmy mniej turystycznych.
Myślę, kochanie, że to jest za długo. Powinniśmy przejść do rzeczy. Okej, więc dzisiaj odpowiadamy na pytanie, czym my się zajmujemy na Teneryfie, bo to Was najbardziej w sumie ostatnio ciekawi. E, I co, Kuba? Może ja zacznę od tego, czym ja się zajmowałam, a za chwilę Kubie oddam e, głos. Czym się zajmowałam, czym, czym się zajmuję. E, ja e, do niedawna pracowałam z branżą, w branży network marketingu, e, zwaną też marketingiem sieciowym. E, pracowałam do dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, Nabyłam bardzo duże doświadczenie, bardzo dobre efekty finansowe e, i dzięki temu, że stworzyłam jakby taką wokół siebie markę eksperta w tej branży, w sumie dlatego, że no miałam niesamowite wyniki, to też dzięki temu stworzyłam bardzo dużo kursów i szkoleń online właśnie dla tej branży i dzięki temu tak naprawdę przez całą moją ciążę i przez cały mój okres macierzyństwa teraz ciągle zarabiam właśnie na kursach online, tak? Więc to jest takie moje główne źródło dochodu. Oprócz tego prowadzę bloga klaudia stawiarska kropka p l, na którym właśnie aktualnie uczę na temat, jak założyć bloga, dochodowego bloga, na którym możemy zarabiać, bo oprócz tego, że można zarabiać na swoich produktach, takich jak kursy online, można też zarabiać na marketingu afiliacyjnym, na programach partnerskich, na reklamach, na postach sponsorowanych i na innych jeszcze produktach niż kursy.
oraz usługach. Także ja uczę tego na mojej stronie i na moim kanale YouTube. I tak jeszcze na w skrócie, żeby wykorzystać tą okazję, chciałabym Was szybko na marginesie <laughs> zaprosić do mojego nowego mini kursu online siedmiodniowego, w którym dzień po dniu uczycie się właśnie, jak założyć bloga i jak zacząć na nim zarabiać. Także możecie się zapisać bezpłatnie na ten kurs i on jest, będzie w opisie tutaj w naszym filmiku. Także jakby ktoś chciał zarabiać na blogu, pracować zdalnie, niezależnie i budować dochody pasywne przez internet, to zapraszam Was na moje kanały, na mojego bloga i tak dalej, i tak dalej. Także to jest, jeśli chodzi o mnie i o zarabianie, a teraz oddaję głos Kubie.
U mnie sytuacja wygląda inaczej. Ja do pewnego czasu, jeszcze do niedawna całkiem pracowałem na etacie. Pracowałem w restauracji. W sumie od początku, jak, jest, jak byliśmy tutaj na Teneryfie, to gdzieś na etacie pracowałem. W chwili obecnej całą uwagę skupiłem swoją i w sumie razem skupiliśmy z Klaudią na rozwijaniu naszego bloga, na rozwijaniu naszego kanału YouTube, na rozwijaniu naszych usług też. W sumie w tym kierunku idziemy. Chcemy pomóc też Wam, osobom, które chcą się przeprowadzić, powiedzmy tutaj na Teneryfę, szukają jakichś nieruchomości, chcą się dowiedzieć różnych spraw prawnych, zorganizowania dokumentów, wycieczek, wynajem aut, wynajem mieszkań, et cetera. I właśnie takim, takimi usługami zajmujemy się my. To jest nasz priorytet w tym momencie.
Chcielibyśmy wyjść Wam naprzeciw, ponieważ bardzo często mamy różne zapytania z Waszej strony i stwierdziliśmy, że fajnym będzie sposobem właśnie, żeby tak współpracować z Wami, tak? Dla przykładu Wam powiem, jaką usługę wymyśliliśmy. Oczywiście zapraszamy Was na naszą stronę love explore kropka p l i mamy zakładkę usługi i współpraca, gdzie będzie tam więcej opisu na ten temat. Natomiast dla przykładu Wam powiemy, jakie usługi oferujemy. Po pierwsze, chcielibyśmy Wam zaoferować po prostu konsultację z nami, dlatego że zadajecie nam bardzo dużo pytań, a my nie nadążamy na nie od-, nie nadążamy na nie odpowiadać.
Świeczkę zasłonię.
Także no, dostajemy mnóstwo wiadomości na maila, na fanpage'a, na Instagrama, na YouTube'a i tak dalej. I jeżeli ktoś z Was by potrzebował takiego indywidualnego kontaktu z nami, żebyśmy porozmawiali i odpowiedzieli na Wasze pytania, to możecie zamówić sobie u nas usługę konsultacji online, gdzie połączymy się na wideo i odpowiemy na Wasze pytania. To taka pierwsza usługa. Kolejna usługa bardzo ciekawa, którą mieliśmy już okazję dwa razy w sumie wykonywać, to jest reportaż z miejsca, w które byście chcieli zainwestować. I może Kuba więcej o tym powie, bo Kuba właśnie wykonywał taką usługę.
Tak, to jest dość prosta usługa. Jeśli jesteście zainteresowani kupnem nieruchomości na wyspie y, lub chcielibyście wykupić jakiś teren pod nieruchomość na wyspie, My chętnie wybierzemy się tam z kamerą, pojedziemy tam z dronem, pojedziemy tam z naszym sprzętem, nagramy okolice, nagramy wszystkie działki, które wy, którymi wy jesteście zainteresowani. Dodatkowo nagramy wam całą okolicę, zobaczycie sobie, jak wygląda wszystko wokół. Do tego wszystkiego dodamy nas, nasz własny komentarz, ponieważ znamy tutaj na południu dość sporo miejsc.
Jeszcze oprócz tego, że działki możemy na, nagrać, to też możemy pojechać w różne miejsca, w jakieś, zobaczyć domy, czy wille, czy apartamenty, czy nawet kilka apartamentów, jeżeli byście chcieli zainwestować tutaj, zobaczycie jakąś fajną ofertę na internecie i po prostu nie możecie natychmiast przylecieć, ponieważ trzeba tutaj robić testy, czy, nie zawsze tutaj jest możliwość przylotu, tak? Ciągle loty zmieniają i tak dalej. Więc no, pamiętajcie, że my jesteśmy na miejscu i my możemy...
My jesteśmy na, my jesteśmy, my jesteśmy na miejscu, słuchajcie, wsiadamy w auto i po prostu możemy tam być, nagrać wam reportaż jeszcze tego samego dnia.
Tak, dlatego właśnie chcielibyśmy Wam wyjść naprzeciw z taką usługą, zwłaszcza w tych czasach covidowych, kiedy nie jest łatwo właśnie z tym podróżowaniem na Teneryfę. No i oczywiście tutaj wszystko będzie zależało, jeśli chodzi o, o koszta takiej usługi, no to będzie zależało od intensywności, jak, ile my będziemy musieli w to włożyć, tak? Gdzie będziemy musieli pojechać, ile tych mieszkań czy działek zobaczyć, więc piszcie do nas na nasz kontakt.
Kontaktujcie się z nami, tak, wszystko znajdziecie w, w zakładce kontakt na naszej stronie oficjalnej, także zapraszamy.
No i oczywiście już tutaj nie chodzi tylko o same nieruchomości związane z domami czy działkami, ale też jeśli chodzi o na przykład sprawdzenie różnych biznesów, tak? Jeżeli byście chcieli na przykład przejąć jakiś biznes, czy, czy kupić, nie wiem, jakąś restaurację, to takie miejsca też możemy odwiedzić i dla Was nagrać takie miejsce. No i oczywiście, no, jeżeli nie jest to usługa dla Ciebie, <laughs> widzu nasz drogi, który oglądasz teraz ten film, być może ktoś z Twojego otoczenia jest osobą, która chciałaby zainwestować na Teneryfie, ale właśnie przez to, że teraz są takie utrudnienia podróżowania, no gdzieś tam się zatrzymała w tym, w tej decyzji. Także będziemy wdzięczni za przekazanie tej informacji ludziom w Waszym otoczeniu, a tym samym wesprzecie też nasz kanał. I co jeszcze? Jakie jeszcze usługi? Mamy konsultację, mamy ten reportaż i co jeszcze? Kuba wprowadził nową usługę. Jaką jest?
Mm, tak, nowa usługa, czyli trekking.
Trekking.
Tak, mamy trekking.
No.
Jeśli wybieracie się na Teneryfę i jesteście zwolennikami trekkingu, lubicie łazić po górach, wspinać się i chodzić po różnych ścieżkach i generalnie lubicie dziką przyrodę, to my z chęcią zabierzemy Was na taką wycieczkę. Są organizowane w bardzo małych grupach, także indywidualnie podchodzimy do naszych widzów. Wybieramy się w grupach takich cztero-pięcioosobowych maksymalnie, zapewniamy transport i zabierzemy Was w ciekawe miejsca, o których być może nie wiecie, które są na Teneryfie. Ostatnio wybieraliśmy się na taką wycieczkę na Roque del Conde. Zapraszamy Was do obejrzenia relacji z tego, z tej wycieczki, krótkiego filmu na YouTubie, który wrzuciliśmy już jakiś czas temu.
Yy, I co? No i tyle. To była kolejna usługa. Tak krótko. Jeśli będziecie na miejscu, po prostu skontaktujcie się z nami, a my już wtedy znajdziemy dla Was odpowiednią wycieczkę i miejsce, do którego będziemy mogli pójść. A uwierzcie, że na Teneryfie jest mnóstwo fantastycznych i pięknych miejsc wartych odwiedzenia. I kolejną...
Dobra, ja powiem o reklamie.
No dobra, no kolejną... Kolejną...
To teraz ja.
Aha.
Okej, no i jeszcze jedna, y, znaczy się nie jedna, bo więcej mamy tych y, różnych propozycji dla Was.
Jeszcze dwie.
No więc jeszcze jedna taka z mojej strony informacja, jeśli chodzi o współpracę z naszym blogiem czy kanałem na YouTubie. Jeżeli macie jakiś produkt, czy, czy macie jakąś usługę, którą byście chcieli zapromować na, dzięki naszemu kanałowi na YouTubie, czy naszemu blogu, czy naszym social media, to też jesteśmy otwarci na taką współpracę, tak? Na posty sponsorowane, czy posty, czy filmy gościnne i tego typu działania. Zgłaszajcie się do nas i myślę, że znajdziemy jakieś fajne rozwiązanie.
Tak, kolejną usługą, którą oferujemy dla Was, jest fotografia lub nagrywanie wideo tutaj z Teneryfy. Jeśli macie jakąś firmę, która sprzedaje, nie wiem, plakaty, magnesy na lodówkę yy, lub coś w tym stylu i potrzebujecie jakichś pięknych, ładnych zdjęć tutaj z Teneryfy, to my bardzo chętnie wybierzemy się gdzieś w dane miejsce z kamerą. Mamy drona, więc możemy też nagrać wideo z lotu ptaka i zrobić zdjęcia z lotu ptaka oczywiście.
I zrobić zdjęcia z lotu ptaka.
Także jeśli jesteście otwarci na taką współpracę i potrzebujecie jakichś takich zdjęć do kalendarza na przykład, do, do czegokolwiek, to bardzo chętnie się wybierzemy tam.
To Kuba się wybierze i zrobi. A jeszcze jedną usługą, która mi się przypomniała, którą oferujemy, to jest to, że taką, jaką już Kuba wykonywał wcześniej, to jest właśnie nagranie mieszkań, które są na wynajem. Na przykład jeżeli zainwestujecie tutaj w mieszkanie czy w domek, który chcecie wynajmować dla turystów na wakacje, no to wtedy Kuba może przyjść i nagrać profesjonalne wideo, w którym bardzo fajnie zrobi taką reklamę dla waszych social media.
Tak, zajmujemy się montażem wideo, także gdybyście chcieli wrzucić taki ładny, profesjonalny filmik yy, nieruchomości waszego mieszkania lub domu lub na wasz fanpage, to my bardzo chętnie pojedziemy tam z kamerą i dla was to nagramy, a następnie to zmontujemy, także dostaniecie taki kompletny pakiet yy, wideo z waszym mieszkaniem, które będziecie mogli gotowy wrzucić do sieci i reklamować go na różnych portalach społecznościowych. I jeśli chcecie wiedzieć więcej, wejdźcie na naszą oficjalną stronę w w w kropka love explore kropka p l. Wejdźcie w zakładkę usługi oraz w zakładkę współpraca
Co? I będziemy wdzięczni, jeśli podzielicie się tą informacją z innymi, bo jeżeli nawet wy nie skorzystacie, to być może ktoś w waszym otoczeniu będzie zainteresowany, a tym samym wesprzecie nasz kanał i będziemy mogli nagrywać dla was jeszcze więcej fajnych filmików o Teneryfie i w ogóle Kanarach, ponieważ mamy w planach również e, odwiedzenie innych wysp.
filmików.
Oprócz tego, oprócz tego oczywiście dziękujemy wszystkim naszym patronom, którzy też nas wspierają i którzy też pomagają nam rozwijać nasz kanał.
No dobra.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie, dziękujemy, że jesteście. Dziękujemy za Waszą pomoc i wsparcie. Zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału, zapraszamy Was również do lajkowania filmu. Jeśli chcecie, to nawet zróbcie to teraz.
I zapraszamy też, zapraszamy też do naszego sklepiku Love Explore, w którym możecie kupić koszulki z naszymi nadrukami e, i maseczki.
Kliknijcie taką, kliknijcie taką łapkę tam pod spodem. I co, i co ważniejsze, maseczki.
<laughs>
Bo teraz się nigdzie nie można wybrać bez maseczki, a fajnie było mieć taką maseczkę z logiem Love Explore i napisem Vamos a la playa, czyli idziemy na plażę. Na plażach, na plażach maseczek się nie nosi, tutaj na Teneryfie można je zdjąć.
Okej.
Wszędzie indziej tak. I to tyle.
No.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie kolejnego filmiku. Zapraszamy oczywiście do następnego. Zostańcie z nami na bieżąco i trzymajcie się ciepło. Heja.
Do zobaczenia.
Pa.